Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że w pierwszym rzucie otrzymamy parzystą liczbę oczek i iloczyn oczek w obu rzutach będzie podzielny przez dwanaście. Wynik przedstaw w postaci ułamka zwykłego, nieskracalnego. W treści zadania mamy podaną informację, że doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry. W takim razie zaczniemy od policzenia mocy omegi, czyli ilości wszystkich możliwych wyników. Wiemy, że rzucamy dwa razy, czyli raz, dwa, sześcienną kostką do gry, czyli mamy możliwość otrzymania jednego oczka, dwóch oczek, trzech, czterech, pięciu lub sześciu oczek. Czyli w takim razie za pierwszym razem może nam wypaść jedna opcja z sześciu. Za drugim razem także możemy otrzymać jedno oczko, dwa, trzy, cztery, pięć albo sześć, czyli mamy także sześć możliwości. Te liczby przez siebie mnożymy i otrzymujemy, że moc omega jest równa trzydzieści sześć, czyli wszystkich możliwych wyników w tym zadaniu jest trzydzieści sześć. W zadaniu mamy podaną informację, że musimy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A, które polega na tym, że w pierwszym rzucie otrzymamy parzystą liczbę oczek. Czyli w pierwszym rzucie możemy otrzymać dwa oczka, cztery oczka albo sześć oczek, bo ma być to liczba parzysta. I wiemy, że iloczyn liczby obu oczek będzie podzielny przez dwanaście. Czyli w takim razie to, co wyjdzie w pierwszym rzucie, razy to, co wyjdzie w drugim rzucie, musi dać nam liczbę podzielną przez dwanaście. Zaczynamy od wypisania wszystkich możliwości. Czyli zdarzenie A jest równe. W pierwszym rzucie, jeżeli otrzymamy dwa oczka, to w drugim rzucie możemy otrzymać sześć oczek, ponieważ dwa razy sześć to dwanaście i dwanaście dzieli się przez dwanaście, czyli wszystko jest zgodnie z treścią zadania.
Więcej opcji z dwoma oczkami otrzymanymi w pierwszym rzucie nie mamy. Przechodzimy w takim razie do policzenia, znaczy do wypisania wszystkich możliwości, gdzie za pierwszym razem otrzymamy cztery oczka. Wiemy, że cztery razy trzy to dwanaście, czyli w takim razie możemy otrzymać za pierwszym razem cztery oczka, a za drugim razem trzy oczka. Wielokrotnością dwunastki jest następnie dwudziestka czwórka. Wiemy, że cztery razy sześć to dwadzieścia cztery, czyli kolejną opcją jest cztery i sześć. Przechodzimy dalej, czyli teraz zaczynamy od otrzymania liczby oczek sześć w pierwszym rzucie. sześć razy dwa to dwanaście, czyli mamy pierwszą opcję szóstkę i dwójkę. Kolejna wielokrotność dwunastki to dwadzieścia cztery, a sześć razy cztery daje nam dwadzieścia cztery. A kolejna wielokrotność dwunastki <clears throat> to trzydzieści sześć. A wiemy, że trzydziestkę szóstkę otrzymamy mnożąc przez siebie szóstkę i szóstkę. I to są wszystkie możliwe zdarzenia, które spełniają warunki tego zda-, zadania. Czyli w takim razie widzimy, że moc omega jest równa raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ponieważ jest to ilość zdarzeń. W takim razie prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe moc zdarzenia A przez moc omegi. I wynik musimy przedstawić w postaci ułamka zwykłego nieskracalnego. Licznik i mianownik mogę podzielić przez sześć. sześć podzielić na sześć to jeden, a trzydzieści sześć podzielić na sześć to sześć. W takim razie odpowiedzią do tego zadania jest jedna szósta. I mamy zadanie zrobione. Dziękuję.